Witajcie, kochani, na tych wspaniałościach z nieba. Wiecie, każdego dnia na swojej drodze spotykamy ludzi mieniących się, że są ateistami. Bardzo często są to nasi znajomi ze szkoły, z podwórka, z dawnych lat, czy też nasi znajomi z pracy. Wiecie, tym bardziej się to dostrzega w czasach, gdzie praktycznie całą kontrolę nad naszym życiem przejmuje pieniądz i pogoń za tym, by zgromadzić go jak najwięcej. I strasznie się to odzwierciedla w miastach. Gdy byliśmy z moją żoną i z naszym dzieckiem na wakacjach, teraz na urlopie, połowę urlopu postanowiliśmy spędzić na wiosce. Bardzo dużo nam to dało, gdy tak się człowiek wpatrywał na to wszystko, jak ten czas tutaj wolno płynie. I na tą życzliwość ludzi jednych względem drugich. Tutaj wchodząc do sklepu, czy chodząc gdziekolwiek po ulicach, dostrzega się radość tych ludzi. Mimo iż są tu duże problemy z pracą, gdzie tak naprawdę jeżeli jest już na-, jakaś praca, to wszystkie zarobki mniej więcej są na tym samym poziomie, gdzie niejednokrotnie ci ludzie mają problemy, by powiązać koniec z końcem, jednak chodzą uśmiechnięci. Wchodząc się do sklepu, wszyscy witają się z uśmiechem. Każdy do, do drugiego zagaduje. W kolejkach stoją, rozmawiają ze sobą. Czasem jest tak, że jest jedna kasa tylko, duża kolejka w sklepie. I osoba kupująca jeszcze żartuje do pani ekspedientki. Każdy się tu przecież zna, rozmawiają ze sobą, śmieją się. Wiecie, i ludzie, którzy stoją w tej kolejce, nikt nikogo nie pogania, jak w miastach. Nikt nikogo nie zaczyna obrażać, że pospiesz się, człowieku, bo mi się spieszy, bierz swoje zakupy i wynocha, sklep to nie kawiarnia, że przyszedłeś porozmawiać. Tutaj tego nie ma. Wiecie, wychodząc na spacer, idąc chodnikiem, mimo tego, że, że nas tutaj praktycznie nikt nie zna, osoby mijające zażartują, zapytają się, Jakie wrażenia z pogody, czy no cokolwiek. Ale tak naprawdę zatrzymując się tutaj i rozmawiając z tymi ludźmi, pytając się o wiarę, każdy tutaj powie, że wierzy w Boga. Wiecie, i nie mam zamiaru tutaj poruszać kwestii przynależności do jakiegokolwiek kościoła, ale sam fakt tego, co robi wiara w Boga. W mieście jest to zupełnie inaczej. W miastach każdy człowiek gdzieś się spieszy, na ulicach, mijając innych ludzi, patrzą się na siebie z wrogością, uważając jedni drugich za zło konieczne. Nie ma mowy tutaj o jakimś zażartowaniu na chodniku, nie wspominając już, co by się stało, jakby w czasie kolejki do sklepu ktoś zaczął rozmawiać z, ek- z ekspedientką. Dwa miejsca, wieś, gdzie ludzie deklarują wiarę w Boga, którzy są nazywani ciemnogrodem przez tych, którzy odrzucili wiarę w Boga. I ci drudzy w miastach, ateiści, dla których Bóg stał się, dla których Bogiem stała się mamona. Ci inteligentni, którzy w dzień nie wykazują żadnej radości z życia, zaprojektowani tylko do zarabiania pieniędzy, powtarzając w kółko, że nie ma Boga, bo mam wszystko, czego mi tak naprawdę do szczęścia potrzeba. Dawid pisał o takich ludziach w Psalmie pięćdziesiątym trzecim, w wersecie pierwszym. Głupi mówi w swoim sercu, nie ma Boga. Są zepsuci, czynią obrzydliwą nieprawość. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Kim więc jest ten głupi? Kim jest głupiec? Głupiec nie zawsze oznacza osobę, która jest niemądra. Głupiec to osoba, która tak naprawdę nie rozpoznaje istoty rzeczy. Ktoś, kto dostrzega dzieła Boże otaczające go każdego dnia, czy nawet namacalne cuda, a odrzuca go. Iż to nie Bóg uczynił.
Zazwyczaj są to osoby przez świat uznawane właśnie za osoby inteligentne, ludzi z dużą pozycją. Tym w sumie najłatwiej przychodzi odrzucanie. Wiecie, człowiek jest częścią Boga. Na jego obraz zostaliśmy stworzeni i naszej podświadomości nasz Bóg chce do swojego Stwórcy, a nasza zdeprawowana inteligencja próbuje to poskromić, wmawiając, że to ja mogę wszystko sam i nie potrzebuję Boga. Nie to, iż nie ma Go, ale że nie potrzebuję, gdyż nie znam tak naprawdę z czystym sumieniem mówiących w stu procentach, że nie ma Boga. Oni w głębi serca wiedzą, że Bóg jest, ale sami świadomie Go odrzucają. Przecież nie jest w stanie pies powiedzieć, że jest świnią. Tak, jak też świnia nie jest w stanie powiedzieć, że jest orłem. Ale tylko człowiek w swojej głupocie potrafi powiedzieć, że jest koniem i utożsamiając się z nim. Swoją drogą podpiąłbym go pod fasiągi wiozące ludzi nad morskie oko i gdyby kilka razy poczuł bat woźnicy, myślę, że bardzo szybko by zmądrzał. Chcę powiedzieć wam też o jednej kwestii. Otóż w oryginalnie, w oryginale, w słowach tylko głupiec mówi w swoim sercu nie ma Boga. Nie zostało użyte słowo ma. Jest to tylko dopis, by łatwiej można było wypowiedzieć. Tam pisze nie Boże. Czyli pisze o kimś, kto świadomie odrzuca Boga. To tak jak przychodzimy do kogoś do domu, a on nam stawia bez pytania kawę na stół. Mimo iż nie pytał się nas, a piliśmy kawę tak naprawdę przed sekundą, odpowiadamy wtedy, że nie, dziękuję, nie chcę kawy. Nie mówimy wtedy, że tej kawy tam nie ma, bo ona fizycznie jest w tym kubku. Ona stoi przed nami, widzimy ją, dostrzegamy, czujemy jej zapach. Ale nie chcemy, nie potrzebujemy.
My świadomie ją odrzucamy. Tak samo jak w tym przypadku. Wstając rano, widzisz Jego dzieła. Największe Jego dzieło to światło. Kiedy się kładziesz spać, widzisz księżyc, który też Bóg stworzył. Nawet naukowcy swoją drogą mówią, że nie jest możliwe, by powstał sam od siebie z jakiegoś wybuchu, bo wystarczy tak naprawdę jakaś większa deformacja, czy odległość od Ziemi, bądź to, że gdzieś bliżej będzie, nie byłoby życia na Ziemi. Ale księżyc jest dokładnie usadzony tam, gdzie być powinien. Nie jest możliwością, by przypadek tak to sprawił. To jest wielkie stworzenie Boga. Wiecie, czasem widzą cuda, które Bóg dokonuje, a dalej w swojej głupocie mówią: nie chcę Cię, Boże. Dla nich już nie ma ratunku. Niegodziwość w ich sercach zaślepia chwałę Bożą i nie wpuszcza tam nawet cząstki Jego majestatu. Tym chciałbym zakończyć. Amen.